XRAY to wszystkim dobrze znane cheaty, które dają możliwość znalezienia diamentów, graczy czy ukrytych baz pod ziemią. Jednak jeżeli administracja się o tym dowie, grozi mi wezwanie na sprawdzanie. A wtedy pewne jest, że dostanę bana. No chyba że nie. Ponieważ będę używał X-Raya, który jest w teksturpaku. Przez co będzie to o wiele bardziej niewykrywalne. Pamiętajcie, żeby oglądać ten film do końca oraz zostawcie lajka i zasubskrybujcie mój kanał. A ja odwdzięczę wam się tym, że jeżeli napiszecie w komentarzu swój nick, będziecie mogli wygrać 100 zł do ładowania na moim serwerze craftcube.pl. Wbijajcie, bo nowa edycja RFSMP wystartowała. Bardzo fajny serwer. Ale od początku. Ponieważ wcześniej napisałem na karcie społeczności, żebyście podawali mi IP serwerów, a wy zostawiliście <laughs> bardzo dużo komentarzy. A jeżeli nie chcesz, żeby takie rzeczy cię ominęły, to zasubskrybuj ten kanał z dzwonkiem, ponieważ wtedy będą się wyświetlały tobie właśnie takie posty. No ale wróćmy, ponieważ zamierzam wejść na większość tych wszystkich serwerów i sprawdzić, czy administracja umie wykryć X-Raya. Życzcie mi powodzenia. A pierwszym serwerem będzie serwer youtubera. Tak, wysoko stawiamy poprzeczkę, ponieważ gra na nim prawie 1500 osób. Na CraftCube trochę więcej, no więc wejdźcie. Dobra, moi drodzy, jestem już w serwerze i wchodzę od razu na tryb survival. I nie ma administracji tutaj, więc będziemy mieli na pewno o wiele łatwiej. Dobra, to jest mój ten niesamowity texture pack. Oczywiście go odpalam. No i jak widać, <laughs> widzę wszystkie rudy. Serio, to jest najprostszy, widzowie, cheat, a on tak bardzo dużo daje, że to jest po prostu niemożliwe, nie? Serio, tutaj jest te żelazo i normalnie możecie je skopać. Postanowiłem, że wkopię się w ziemię i zacznę kopać tylko diamenty, żeby zacząć się wyświetlać u administracji, której na ten moment możliwe, że nawet nie było. Okej, już widzę swoje pierwsze diamenty. Ale tu w serwerze są lagi, masakra. Strasznie mi cofa bloki. A moim celem na każdym serwerze będzie zdobycie diamentowego seta. Jeżeli uda mi się to zrobić, to znaczy, że wykonałem zadanie. O kurde, bił jakiś head admin, widzowie. Ej, no tak mnie cofa, że ja to zaraz zostanę bana, ale nie za to, że kopię na X-rayu, tylko za to, że tu są takie lagi po prostu i mnie cofa, nie? No jest masakra, widzicie to? Nie no, nie skopię bloki, jest po mnie, nie? To jest niemożliwe dla mnie. Dobra, jest ten head admin, więc to może być dosyć ciekawe. Pierwsze diamenty, Boże, jak super. No i teraz zaczynamy już być powoli, moi drodzy, podejrzani, bo no jednak kopiemy diamenty i pewnie to się wyświetla temu adminowi, więc może być to dosyć ciekawe. Dobra, tu mamy następne diamenty, więc super. Tam już lecimy do następnych, no stary, no nie ma szans w ogóle. Jak oni to u mnie wykryją, to naprawdę szefostwo, nie? Moi drodzy, następne diamenty, a head admin dalej nic. Dobra, tu mamy już następne znowu, ja pierdzielę. No zaraz będzie cały secik, nie? Liczę na to, że coś się tu jeszcze wydarzy. Wyszedł, wyszedł. Ewentualnie znowu niższy mnie sprawdza. Dobra, kopię się od razu następnych diamentów. Ja pierdzielę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę! Naprawdę mnie zbanowali! Ja pierdzielę! Tak nie udało mi się wykonać mojego zadania na tym serwerze. I powiem wam szczerze, naprawdę się zdziwiłem. A wy zostawcie lajka i zasubskrybujcie ten kanał, ponieważ lecimy do następnego serwera. Dobra, moi drodzy, następnym serwerem będzie MC Hub. To też serwer w ogóle youtubera. Nie wiem, czy to Afika chyba, czy... Nie mam pojęcia, tak szczerze. Pełny mają tryb, ja pierdzielę. Po jakimś czasie udało mi się dołączyć na tryb. Jednak na tabie nie widziałem żadnego admina, przez co byłem już pewny mojej wygranej. Ale czy słusznie? Oglądajcie ten film do końca. Dobra, problem jest taki, że jest to tryb RFSMP. Ja się boję, że zaraz do mnie przyleci z 10 tysięcy osób i będzie totalna lipa. No XRAY działa również. Nic, no wkopuję się po prostu i lecę, nie? Tak jak wcześniej ponownie wkopałem się i zacząłem szukać diamentów. Kurde, no dzisiaj Pół serca, ja pierdzielę. No dzisiaj jest jakiś odcinek z serwerów youtuberów normalnie. Ej, tu jest w ogóle jakaś baza, ty. Jakiś trap chyba. No bo nie widzę tutaj niestety żadnych skrzynek. Jest skrzynka. A nic nie ma. A to jest już jakiś teren państwa? Okej, dobra, po prostu stąd idę. Ej, co jest? Tutaj jest mapa normalnie z 1.8. Tu prawie w ogóle diamentów nie ma. Pierdzielę, co to jest w ogóle za... O co tu chodzi? Więc tepnąłem się w randomowe kordy i zacząłem szukać dalej. Chociaż mnie to bardzo zdziwiło. Ej, dobra, ja się obawiam, że my tu w ogóle diamentu zaraz nie znajdziemy, nie? Może być dosłownie wszystko rozkopane, nie? Ej, dobra, tam jest dopiero jakiś jeden diament. A tutaj nie widzę dosłownie, dosłownie nic. Chyba że mi się coś załaduje zaraz. Ej, tam jest jakaś baza! Patrzcie to, były brodawki, widzieliście? Lecimy tam. Dobra, błagam, żeby tam były jakieś zarąbiste itemy, nie? Ej, chyba każdy kopał na tym X-Rayu, tak szczerze, bo no jest dramat. Tak jak powiedziałem, tak zrobiłem. Zacząłem się kopać do bazy, którą zauważyłem na X-Rayu. W celu zdobycia jakichkolwiek przedmiotów. Ej, dobra, tam jest tak wypasiona ta baza, tu naprawdę może być mega ciekawie, nie? No nie wierzę, tu jest państwo jakieś, jakaś działka i nie mogę się wbić. A, bo to jest chyba ta. No dobra. Przyznam wam szczerze, że miałem naprawdę duży problem w tym serwerze. Tutaj nie było diamentów. Ej, serio, tu nie ma w ogóle diamentów. Tu może jest czasami pojedyncza ruda, na przykład jak tu, ale no jest lipa, nie? I tu jest pod bedrockiem to. Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, ja się popłaczę, nie? Więc postanowiłem opuścić ten serwer. Dobra, serwery youtuberów dzisiaj normalnie. Następny serwer na MC od Felipezy, ja pierdzielę, nie? Włączyłem X-Raya i poszedłem w randomowe kordy. Dobra, weź po prostu podstawowe itemy, nie wiem, co to jest za teren w ogóle jakiś dziwny. No tak szczerze jestem ciekawy, czy coś tutaj u mnie znajdą. X-Ray no działa, po prostu działa. Jednak moim celem, tak jak wcześniej powiedziałem, było zdobycie diamentowego całego EQ. Dobra, mam tu jakieś swoje pierwsze żelazo, żeby w ogóle móc wykopać diamenty. Co ciekawe, w ogóle mi się nie ładuje nic tutaj dookoła, nie? I to mnie trochę zastanawia, jak to jest zrobione. Mega dziwne. Ja pierdzielę. Drugi raz, hopie pół serca, to jest... Jak to nie jest fart, to ja nie wiem, co to jest. Boże, pierwsze diamenty. Dobra, pierwszy diament wykopany, jakoś się udało. Jednak no powiem wam szczerze, że ja nie widzę tych diamentów. Od razu, ej, co to było? Ej, admin mi podkłada, jak nie wiem. Albo mi to admin podkłada naprawdę, albo mi się normalnie to Ej, stary, no nie wiem. Ej, dobra, test czy admin to podkłada, kopię po prostu przed siebie. No to jest chyba niemożliwe, żebym tak trafił, nie? I tu zaczął się problem. Byłem praktycznie pewny, że admin mi coś podkłada. Jednak musiałem to sprawdzić. No nie wiem, ciężko mi stwierdzić, nie? Naprawdę nie wiem, czy to był fart, bo mi się tu totalnie nic nie ładuje, nie wiem czemu. Niby admina nie ma na serwerze. Nie, dobra, to jest coś zbugowane, bo mi się to nagle redstone też pojawia. No nie, no nie, no nie, no nie. Diamenty, w końcu, coś, dobra. I nagle się pojawia ich więcej, anty-X-ray musi być albo coś. Wiedziałem, że na pewno żaden admin nie sprawdzi, więc po prostu postanowiłem, że jak najszybciej muszę wykopać całego seta. Dobra, następne, cyk, tu nie ma żadnych. Jakaś baza, ale nie ma tam chyba żadnej skrzynki nawet. Jednak i tak postanowiłem się tam dostać. Dobra, mamy jeszcze diamenciki, cyk. I tą bazę to praktycznie pod nami. Dobra, widzowie, właśnie się wkopałem do bazy i jest coś ciekawego, dispenser jakieś. Ej, są skrzynki, w których nic nie ma. Nie ma nic. A, coś jest, dobra. Jakieś gówno. Diamenty, proszę. Ale tu jest bieda. Boże, diamenty. Nie wierzę, że są w końcu. Ja pierdzielę, nawet nie wiecie, jak długo mi zajęło tutaj to kopanie się, nie? Ile jeszcze ich? Dobra, już prawie całego seta będę miał, zajebiście.
Spalił mi się. Nie, następny mi się spalił. Naprawdę brakuje mi jeszcze 4 diamenty. A do najbliższego mam... <laughs> Może mi się... Ej, nie chcę tego. Tak blisko, a tak daleko. Nie, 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 nie wierzę. Tyle godzin, tyle czasu. Pierdol. Następnym serwerem, na który zamierzam wejść, jest to serwer widza, na którym grają 3 osoby. Dobra, jestem ciekawy, czy tutaj tak szczerze będzie jakiś admin w ogóle. Chyba nie ma i problem jest taki, że jest to box PvP. Po co ja mam na boksie używać X-Raya? Ktoś mi powie? Nieważne. Dobra, moi drodzy, dołączyłem właśnie na jakiś następny serwer RFSMP i jest tutaj właściciel. To akurat mnie bardzo cieszy, ponieważ będę mógł, moi drodzy, sobie poużywać właśnie tutaj X-Raya. Tylko problem jest taki, że tu wszędzie jest jakieś państwo. Nie wiem, gdzie ja dołączyłem, stary. Ale no nie mogę nic tu robić. Tepnął się do mnie admin. Dobra, to będzie dobre, dobrze tu będzie. Więc postanowiłem, że włączę X-Raya i zacznę kopać diamenty. Ej, dobra, patrzcie to, patrzcie to, tepają się do mnie wszyscy, wszyscy dosłownie. Ja pierdzielę, dobra, to będzie genialny odcinek, ja już to wiem, ja już to wiem, dobra. O nie, jest tu anty-X-Ray! Nie gadaj, nie gadaj! Dobra, powiedz, że tu będzie to żelazo. Dobra, jest. Jednak taki anty-X-ray, ale coś tam działa. Dobra, czy tu będzie żelazo? Nie ma niestety. Ja pierdzielę, ale mnie bejtuje to wszystko. A, tu był lapis. Dobra, spróbujemy i tak tego jakoś poużywać. Kurde, nie wiem, czy to się uda, bo tu jest mega dobry potencjał na sprawdzanie. Taki jest tutaj potencjał, bo administracja jest i w ogóle. Dobra, tu się zamienia, więc tutaj raczej nie będzie. Tu będzie żelazo, zarąbiście. No nic, no ja jestem mega ciekawy, czy administracja mnie tutaj znajdzie. Patrzcie, jest pomocników i wszystkiego. Ja pierdzielę. Dobra, pytanie, czy to są rzeczywiście te diamenty, bo ja ich kurde, no prawie nie widzę. Dobra, postanowiłem, że uruchomię trochę lepsze cheaty, ale wciąż tutaj ten X-ray nie działa niestety. O kurde, do mnie idą jacyś gracze, ja pierdzielę. Mam bardziej przerąbane niż mi się wydaje, nie? Kurde, no nie ma szans w ogóle, że to coś znajdę. Ja pierdzielę. Help up admin X-ray nie działa. Teraz tak naprawdę tylko czekałem. Czy administracja cokolwiek z tym zrobi, czy nie? Patrzcie to, ile do mnie typów biegnie. Ja pierdzielę. Kopuje mi się na łeb dosłownie. Dobra, robię tak. A spoko. To chyba jakiś admin do mnie napisał w ogóle. Kiedy odcinek, bo oglądam każdy. <laughs> Dobra, administracja normalnie pisze. ZenciaK, cieszę się. No nic, czyli po prostu oni mają wyrąbane. Kurde, co ja tu mam zrobić? O, diamenty, diamenty, ja pierdzielę, no akurat trafiłem, nie? I to są prawdziwe. Ja pierdzielę, moje diamenciki. Dobra, tepam jakiegoś gracza, albo on mi da kilo, bo ja nawet nie mam drewna, żeby je wykopać. Jest tak przerąbany, sytuacja krytyczna. Ty, on się do mnie wkopuje, ja pierdzielę. Nie, no jest GG. Dobra, weź admin na sprawdzanie. Admin, sprawdź mnie, proszę. Admin, sprawdź mnie, sprawdź mnie, sprawdź mnie teraz. Sprawdź mnie, wytepaj mnie stąd, proszę, admin. Admin, sprawdź mnie. Błagam, no. Admin, błagam, teraz, teraz, teraz. Mam cheaty, sprawdźcie mnie. On będzie tutaj na mnie gnębił, jak nic. Ja mu już nie ucieknę, nie? Proszę, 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 proszę. Chyba jest GG, widzowie. Dobra, uciekam mu, na razie. O kurde, następny jest. Nie, będzie mnie tępił, dobra. Wyrąbane, włączam killaurę. A następny serwer, na który postanowiłem wejść, to będzie oczywiście craftcube.pl. Czas testować, czy moja administracja coś potrafi, co nie? Dobra, widzowie, wchodzę na nowy w ogóle otwarty tryb RFSMP, możecie wbijać. Ja już tu w ogóle... Ty, ja już jestem w ogóle tu pod ziemią. A było to spowodowane tym, że to nie była moja premka, więc miałem już jakieś itemy na start. Dobra, zarąbiście, dobra, lecę od razu po diamenty, wyrąbane mam. Ja pierdzielę, są admini, są admini, są admini na serwerze. Jest bardzo możliwe, że zostanę sprawdzony bardzo szybko, chociaż w sumie, kurde, jest trochę rozpierdziel, jest dużo graczy, więc może się uda to ogarnąć. Tak jak wcześniej postanowiłem zebrać całego seta, żeby zakończyć challenge. Dobra, lecę szybko, szybko, szybko. Dobra, tam jest następny diament, let's go. Kurde, no i obym zdążył po prostu, bo boję się, że zaraz mnie serio ktoś zabanuje znowu, czy nie wiem, co się może stać. Ale kopię tak obvious, że no jest grubo, nie? Tu już od razu następne diamenty. Dobra, nie, ej, stary, ja kopię w tym momencie tak, że to po prostu widać, nie? To już po prostu widać, ja sam bym od razu zbanował tą osobę. Dobra, następne, cyk, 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 cyk. Ja pierdzielę, zaraz cały set, zaraz cały set. Tu następne diamenty. To już jest speedrun, widzowie, to już jest speedrun po prostu. Następne, cyk. Dobra, tyle diamentów w tak krótkim czasie chyba na żadnym serwerze nie udało mi się zdobyć. Dobra, jeszcze te weźmiemy. Kurde, to jest tak obvious tunel. Następny diament. Kurde, co tu się odwala? Jakiś gravel, chłopie. Ej, zaraz będę seta, no. Dobra, widzowie, uwaga. Klata, spodnie, no jest set. Jest, powiem wam szczerze, że jest set. Zróbmy sobie jeszcze tylko miecz, żeby było do kolekcji kilo, bo zawsze też robię. Dobra, ej, udało mi się. Nie no, kurwa, to jest żart. To, co się w tym momencie wydarzyło, rozwaliło mi głowę. Akurat w momencie, w którym już miałem wychodzić z serwera i zakończyć odcinek, nagle zostałem sprawdzony. Szybko weź to wyłącz jakoś, nie wiem, wyłączy się. I lecę na sprawdzanie, ja pierdzielę, nie wierzę. Dobra, ja jestem już na kanale i no jest lipa. O, chyba wbił.
No, przyznajesz się do używania cheatów?
Help up. No nie, nie przyznaję się niestety. Help up, nie mam mikro.
Przyznaj, napisz na czacie, a czy przyznajesz się do używania.
Help up, nie, nie przyznaję się. No mam nadzieję, że nie znajdzie mi.
Okej, no to udostępnij mi ekran cały.
Jasne, klasik. Kurde, już miałem wychodzić, nie?
No dobra, kliknij escape.
A o co jestem podejrzany?
Jesteś podejrzany o X-raya.
No nie! Naprawdę to wykrył?
No, statystyki.
Nie mam żadnych, nie mam nic, nie mam żadnych cheatów. Nic nie wykryję.
Dobra, done. Controlsy.
Nie mam nic w kontrolsach.
Okej.
Kurde, ja zapomniałem usunąć tekstur paka.
Dobra, done. Resource pack.
Nie, proszę, nie zauważ tego, nie ma tu nic, nie ma tu nic, nie widzisz tego, nie widzisz.
Dobra, open pack.
Nie zauważył, ja pierd...
Daję full screena na logach.
Nie, no nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę.
No i na samym dole.
No ja tu nic nie mam.
Wpisz control, w sensie, no, control F, duże X i z małej R, R, A, Y.
XRAY?
No i korzystałeś z X-raya.
Nie, nie.
Więc dostaniesz bana na 7 dni, bo się nie chciałeś przyznać.
Nie. Nie wierzę.
To wszystko, czy masz jeszcze jakieś pytania?
Nie mam nic. Help up, nara.
Jeżeli nie masz pytań, to możesz wyjść z kanału.
Tak właśnie ten odcinek się zakończył. Zostawcie lajka, subskrybujcie kanał. Wbijajcie na CraftCube'a, na CloudGG i to tyle, nara. Wkurzyłem się, serio.